Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch. Wita pani Ewa, Kasia, Filip i Natalka.
Co będziemy dzisiaj robić? No coś świątecznego, bo Wielkanoc się zbliża.
Kurczaczki?
Kurczaczki zrobimy, ale takie kurczaczki, które dopiero wykluwają się z jajeczka.
Z jajeczka.
Słuchajcie, co nam będzie potrzebne? No oczywiście kolorowy papier.
Wiem, wiem.
I ja już sobie wcześniej przygotowałam. Musimy wyciąć takie jajeczko, które zaczyna nam już pękać.
No rzeczywiście dobrze.
Tak to wygląda. Po rozłożeniu wygląda to tak, ponieważ wycinamy to ze złożonej kartki na pół.
Potwór.
Potwór. Filip powiedział, że co to za zęby, nie? Niam, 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 niam. Co jeszcze nam potrzebne? Potrzebne nam kurczaczek, a nawet dwa kurczaczki. Słuchajcie, Kaśka i Filip mi tu nie rozrabiają. Jak każdy kurczaczek musi mieć skrzydła,
A to po co dwa kurczaczki?
musi mieć czubek, dzióbek, a namalujemy mazakami oczy. Słuchajcie, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że
Wkładamy.
jajeczka smarujemy tu na dole klejem.
Tylko na dole?
Tak, tylko na dole, proszę, Natalka.
Dwie części czy jedną?
Tu jedną i drugą.
Ok.
Super. I zobaczcie, wkładamy do naszego szczękowego jajeczka i przyklejamy.
Ale nie, to dobrze. Z jednej i z drugiej strony?
Słuchajcie, tak, tyle, ile nam się zmieści.
Z jednej i z drugiej?
Tak, widzicie, tyle, ile nam się zmieści.
Z jednej strony.
Tak, z jednej strony jedno jajeczko, kurczaka, z drugiej strony drugą. Będzie przód i tył, tak?
Ale trochę nie rozumiem.
Mhm, Filip, pomóc?
Tak jakoś?
Czy sobie dasz radę? Poczekaj, poczekaj, bo tutaj nic nam nie będzie zaraz. Tyle, ile się zmieści. O, widzisz? Tyle się zmieści i tyle wkładasz. I smarujesz następną. Dobrze. I już.
Trochę nie rozumiem.
I robimy to samo z drugą częścią. Wkładamy, wyciągamy. Tak, żeby było równo tutaj. Już dopasowujemy do tego i przyklejamy.
Aha,
O.
Rozumiem.
Tylko tyle mogę.
Proszę.
Tylko tyle mogę. To chyba trochę
No to tyle. Trochę nawet za dużo, Kasia. Trochę mniej trzeba, wiesz, za dużo.
Aha.
Mhm. Przesuniemy. O, tyle wystarczy.
O nie,
I robimy z drugiej strony to samo.
coś mi się tutaj...
Dobrze. To tym razem mniej posmaruję.
Mhm.
Coś mi się tutaj...
Co się tutaj?
Pokręciło.
Dobra.
Coś mi się tutaj
Filipie, czekaj, może ja pomogę trochę, co?
O.
Bo nie na tą stronę włożyłeś jajeczko. O, i nam się tu skleiło.
O, nie mogę dopasować.
Mhm. O, i już.
O tyle,
I teraz, Filipek, musisz, tak, musisz uważać, żeby to nam, bo to nie może się skleić ze sobą, wiesz?
żeby było równo z tym.
O te części się nie mogą, no ale u ciebie później będzie, coś tam będziemy zaraz reperować, Filip, nic się nie martw. Dobrze, i teraz tak, słuchajcie, co robimy dalej? Poczekaj, Filipku, poczekaj, co robimy dalej? Słuchajcie, przyklejamy do naszych... Przyklejamy teraz skrzydełka. Jedno skrzydełko, smaruj, bo kurczaki mają skrzydełka, nie?
Ale nie umiał latać.
No nie fruwają.
Tak samo jak pingwiny. I strusie.
Mhm. Proszę bardzo. I drugie skrzydełko, Natalciu.
O tak?
O tak?
O tak?
W środku. Między, do jajeczek tam, do środka, do tego kurczaka. I już wystarczy. O, i drugie. I już.
Tak jakoś.
O tu zobacz, o tu. O. Wkładaj jedno i drugie z drugiej strony. Mamy już, Natalciu, to? Mamy. Słuchaj, to teraz smarujemy czubek. Albo możemy z jednej, z drugiej strony posmarować nasze jajko. Z jednej, z drugiej strony. No i co musimy teraz włożyć?
Co wzłożymy?
Natalka, jak myślisz? Czubeczek, nie?
Ja.
O tak, w środku smarujemy z jednej, z drugiej strony, tak. I mamy czubeczek. Mamy już skrzydła, mamy czubek. Mhm.
Do czego jeszcze nam brakuje?
Czego nam brakuje?
Można...
Twarzy.
Dzioba, no twarzy nam brakuje, a na twarzy jest co?
Oczy i
Oczy i dziobek. To co, dziobek naklejamy, bo mamy gotowy już wycięty.
Prześcignęła się z tym słowem.
Mhm.
Dziobek.
Proszę. Natalka, posmarowane. Gdzie przykleisz dziobek? Proszę bardzo. Gdzie przyklejasz?
Dziobek.
Posmarowaliśmy już.
A ja przyklejam
Dziobek.
O tak, tak, tak.
tutaj.
Oj, oj, oj. O tak może być tu, czy gdzie indziej?
Dziobek. Dziobek.
Dobrze, no i rysuj oczy. Proszę bardzo. Dziobek i oczka.
Dziobek.
Oczka. Zostały brązowe.
O tu, tu wyżej. O tu jedno oko i drugie oko. No pięknie, ale mam pięknego kurczaka. Słuchajcie, mój wykluwający się kurczak jest już gotowy. Jeśli chcecie, możecie to jajo przyozdobić, tak żeby powstała z niego co?
Pisanka.
Pisanka. Proszę, i akcent na stół jest już gotowy.
Przewracający się kurczak. Kasia stoi, twój stoi.
Mój stoi.
Nasz się, słuchajcie, rozhuśtał. No i Filip, twojego musimy tutaj rozłożyć, bo nam się mógł skleić.
Mój jest na samym przodzie.
Ale to nic, wszystko da się odkleić, póki dobrze nie zaschło. O, super. I Filipa też już jest kurczak gotowy.
Gotowy.
Żegnamy Was świątecznie i życzymy wesołych i spokojnych świąt wielkanocnych.